No i spójrzmy teraz na zadanie siódme. Mamy teraz pewnego rodzaju przyporządkowanie, w którym wiemy, że liczbie odpowiada jej pierwiastek kwadratowy, czyli pierwiastek stopnia drugiego. I mamy wykazać, mamy udowodnić czy uzasadnić, że takie przyporządkowanie nie będzie funkcją zbioru x w zbiór y. No i zauważcie, że tutaj zbiór y to są liczby wymierne. Czyli tak, gdybyśmy mieli sobie stworzyć tabelkę, zobaczcie, w ten sposób. No i teraz wypiszemy sobie wszystkie x. Mamy jedynkę, mamy dwójeczkę, mamy trójkę i mamy czwórkę. No i teraz wiemy, że te nasze y to będą pierwiastki kwadratowe. No to policzmy. Najpierw bierzemy tego naszego pierwszego x i liczymy sobie pierwiastek kwadratowy z jedynki, to będzie 1. No i jedynka, widzicie, musi być liczbą wymierną, bo mamy w ten sposób określony ten nasz zbiór Q. No ale jedynka jest wymierna. Teraz dwójkę, czyli mamy pierwiastek z dwóch, ale to już nie będzie liczba wymierna, czyli to oznacza, że tej liczby tutaj sobie zapisać nie można. No i w ten sposób wykazaliśmy, że to nie będzie nasza funkcja zbioru x, zbiór y, no bo nie każda liczba, która jest tutaj otrzymana, będzie liczbą wymierną, czyli będzie należała do naszego zbioru y. Jeżeli chodzi o podpunkt B, spójrzmy może od razu. Także mamy wyznaczone, czy podane, tak, x. Mamy minus 1, 0, 1 oraz 2. Tutaj mamy y, to będzie zbiór liczb rzeczywistych, czyli wszystkie liczby. No i teraz znowu mamy ten pierwiastek kwadratowy, ale jeżeli będziemy chcieli sobie policzyć pierwiastek kwadratowy z minus jedynki, to pierwiastek kwadratowy z liczby ujemnej nie istnieje. Czyli także nie wpiszemy tego sobie tutaj do tabelki w miejsce y, tak jak tu mamy x minus 1, no ponieważ ta liczba nie istnieje, tak? Czyli to oznacza, że to także nie będzie przyporządkowanie zbioru x w zbiór y.